Cześć, witam serdecznie w 39. odcinku mojej serii. Kolekcjonerzy płyt winylowych za tą kapelą się zabijają. Jeden z moich przyjaciół powiedział kiedyś, że aby mieć pełną dyskografię tego zespołu w pierwszych presach, trzeba by było wziąć dobry kredyt w banku. Rzeczywiście, moi drodzy, w dobie reedycji wiadomo, że tego jest wszystkiego bardzo dużo, natomiast nawet płyty z epoki, nawet za granicą, są bardzo ciężkie do dostania tej grupy. Walijskie trio, które nawet swego czasu rezydowało w domu ojca polskiego bluesa Tadeusza Nalepy. Ci Walijczycy mają jeden z największych hitów klasycznego rocka, jeżeli chodzi o lata 70. Utwór Parents. A jeżeli utwór Parents, no to bohaterem 39 odcinka jest zespół Budgie. Moi drodzy, nie mam się za bardzo czym pochwalić, dlatego że posiadam tylko ostatnią płytę zespołu Budgie, Deliver Us From Evil. Album wydany w roku 1982, przed prawie 25-letnią przerwą w działalności zespołu, dlatego że kolejny album ujrzał światło dzienne dopiero w roku 2006. Cieszę się z tego, że mam chociaż jeden album tej legendarnej dzisiaj grupy. To mieszanka wspaniałego hard rocka, a pamiętam czas, kiedy po raz pierwszy usłyszałem grupę Budgie, od razu głos wokalisty, co później dowiedziałem, że to jest wokalista, od razu w jakiś sposób skojarzył mi się z głosem Johna Andersona, czyli wokalisty zespołu Yes. Bardzo wysoki, fajny taki falset. I jakim moim zdziwieniem było, że początkowo myślałem, że to jest wokalistka. Ta osoba okazała się być mężczyzną. Budgie, RCA, wydanie LTD, numer katalogowy PL 25439. Moi drodzy, polujcie, bo naprawdę warto. To jest naprawdę kawał dobrego rasowego grania, kawał dobrego hard rocka.
Troszeczkę jest to dla mnie zastanawiające, że akurat ta kapela jest szczególnie w Polsce bardzo popularna i szukają tych płyt głównie Polacy. Natomiast w przypadku reedycji, płacić za reedycję tyle, ile za płytę epokową, no to już jest troszkę taka przesada ze strony wydawców. No ale to już nie wnikajmy, że tak powiem, w szczegóły wytwórni płytowych. Budgie, bohater 39. odcinka serii.